Mode.
Dzień dobry, z tej strony Rafał Saduch, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku, który oczywiście zaczynamy od bardziej ryzykownych aktywów, bowiem tutaj od początku tygodnia dzieje się bardzo dużo, jeśli chodzi o notowanie kontraktu terminowego na S and P pięćset. Środowa sesja nie przynosi poprawy, jeśli chodzi o sentyment wobec bardziej no, ryzykownych aktywów. Cały czas rynek obawia się o to, że amerykański prezydent może w połowie grudnia nałożyć kolejne cła na import dóbr z Chin, co de facto zaprzepaściłoby ostatnie tygodnie dość owocnych rozmów i no, mogłoby w końcówce dziewiętnastego roku no, zebrać żniwo na rynkach finansowych. Dopóki takie ryzyko będzie się utrzymywać, no wydaje się, że przewagę na rynku mogą mieć niedźwiedzie. Wszelkie informacje, jakie napływają w kontekście wojny handlowej, no pozostają niepokojące. Temperaturę w całym sporze podnosi fakt głosowania w Izbie Reprezentantów na temat sankcji dla przedstawicieli chińskich władz za nieprzestrzeganie praw człowieka, jeśli chodzi o mniejszości muzułmańskie. Chiny już zapowiedziały działania odwetowe i no, to wszystko nie pomaga na pewno przy negocjacjach handlowych. Jeśli chodzi o te ostatnie, no to w dniu wczorajszym Donald Trump powiedział no, dość coś ciekawego w Londynie podczas szczytu NATO. Zakomunikował bowiem, że no, nie wie, czy nie lepiej byłoby poczekać z podpisaniem umowy handlowej do czasu no, wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. W takim scenariuszu należałoby się oczywiście liczyć z kolejnymi taryfami, bowiem Donald Trump już wielokrotnie mówił, że jeśli nie będzie umowy handlowej teraz, no to po wyborach, jeśli Chiny będą dalej czekać, te warunki dla Chińczyków będą po prostu gorsze. Pamiętajmy o tym, że Donald Trump, nakładając chociażby kolejne taryfy na Brazylię czy Argentynę, bardzo mocno chwalił to narzędzie jako środek do no, przeciwdziałania zagrożeniom ze strony innych państw. No i w takim scenariuszu wycofywanie się starych, czego domaga się strona chińska w najbliższych dniach, no nie wydaje się jakoś wysoce prawdopodobne. Dodatkowo Donald Trump prowadzi kampanię prezydencką, no i jak najbardziej może próbować wykorzystywać to narzędzie również do osiągania swoich celi politycznych. Także o ile w ostatnich tygodniach ten, te komunikaty związane z negocjacjami handlowymi były tylko i wyłącznie koncyliacyjne, pozytywne, wskazujące na to, że to porozumienie zobaczymy niebawem, No to te od początku tego tygodnia są wręcz przeciwne i no, przemawiają bynajmniej za korektą wzrostów, jakie miały miejsce w ostatnich tygodniach. Rynek od szczytu no, cofnął się już, ale jeśli chodzi o podstawy wzrostu tej awersji do ryzyka, to jak najbardziej mogą one napędzać, no, stać za jak najbardziej dalszym zjazdem indeksów. Jeśli chodzi o notowanie sesji, o początek sesji na starym kontynencie, no to niemiecki DAX pozostaje cały czas blisko trzynastu tysięcy punktów. Wczorajsza sesja przyniosła lekkie odreagowanie poniedziałkowych spadków, no ale no trudno w kontekście tego, co mówiliśmy wcześniej, trudno tutaj mówić o jakiejś zasadniczej poprawie, no szczególnie, że spór pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a, a, a Francją no, gdzieś tam krzy w tle. Mowa o podatku cyfrowym i no, de facto o oskarżeniach, jakie Donald Trump cały czas wysyła pod adresem krajów, które w jakiś sposób osłabiają swoje waluty. Oczywiście tutaj można też kwalifikować całą strefę euro. Także sentyment nie jest pozytywny, no i tutaj dopóki nie pojawią się jakieś kolejne elementy, które mogą obrócić obrót, obrót spraw, no to no, niedźwiedzie jak najbardziej mogą tutaj osiągać przewagę. Jeśli chodzi o eurodolara, ten ruszył w kierunku oporu na jeden dziesięć. Podstawą tego oczywiście są ostatnie słabsze dane ze Stanów Zjednoczonych, no ale w tak niepewnym środowisku no wydaje się, że przestrzeń do deprecjacji amerykańskiej waluty nie jest jakaś przesadnie duża i w sytuacji, gdy kapitał odpływa w kierunku bardziej bezpiecznych przystani, no to tutaj i amerykańska waluta powinna też być tego beneficjentem. Na rynku U S D jena spadamy poniżej stu dziewięciu, głęboko poniżej stu dziewięciu jenów za każdego dolara. De facto teraz rynek zmierza figurę niżej w kierunku stu ośmiu jenów za każdego dolara, gdzie może znaleźć dopiero pierwsze wsparcie. Na rynku walutowym dzisiaj w defensywie dość mocnej znajdują się notowania dolara australijskiego. Oczywiście jest to związane z wzrostem awersji do ryzyka, ale też słabszymi danymi, jeśli chodzi o wzrost gospodarczy w trzecim kwartale. Wyniósł on zero przecinek cztery procent kwartał do kwartału, rynek spodziewał się zero przecinek pięć procent, no i tutaj dolar australijski oddaje wczorajsze zwyżki po dość jastrzębim odbiorze posiedzenia R B A. No, te słabe dane ponownie zwiększają oczekiwania na powrót do obniżek stóp procentowych w dwa tysiące dwudziestym roku. Na chwilę nastroje poprawiły dzisiejsze dane z Chin, z sektora usługowego.
bowiem aktywność poprawiła się, a wskaźnik wzrósł do pięćdziesiąt trzy i pół z pięćdziesiąt jeden i jeden, rynek oczekiwał pięćdziesiąt jeden i pół, no ale nie na wiele to pomogło w sytuacji, gdy rynek boi się o to, że Donald Trump będzie dalej nakładał cła na import dóbr z Chin. W trakcie dzisiejszej sesji też będziemy poznawać dane z sektora usługowego strefy euro, no ale to są już finalne odczyty i jak najbardziej powinny, nie, nie powinny mieć jakiegoś dużego wpływu na sytuację rynkową. Poznamy też raport A D P, no ale w kontekście tego, w kontekście obaw, które związane są z wojną handlową, też nie powinien on mieć jakiegoś większego znaczenia. Raport I S M o godzinie szesnastej dla sektora usługowego w Stanach Zjednoczonych jak najbardziej może tutaj zmienić dużo na rynku amerykańskiej waluty, chociażby po tym, jak ten z sektora przemysłowego wskazał na spadek aktywności. No i widzieliśmy, co się stało z eurodolarem, jak podążył on w kierunku jeden jedenaście. W dniu dzisiejszym posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej oczywiście powinno przejść bez żadnego echa. Nieco ciekawiej może zapowiadać się posiedzenie Banku Kanady, również, znaczy decyzję poznamy o godzinie szesnastej. Jeśli chodzi o sektor surowcowy, no to oczywiście dane dotyczące zapasów ropy w Stanach Zjednoczonych tradycyjnie o szesnastej trzydzieści. Ropa tymczasem stabilizuje się powyżej pięćdziesięciu sześciu dolarów za baryłkę w przypadku W T I, głównie w oczekiwaniu na efekt jutrzejszego, rozpoczynającego się w dniu jutrzejszym szczytu kartelu OPEC i tego, na jakim poziomie będzie wyglądała produkcja w dwa tysiące dwudziestym roku, co podejmie kartel OPEC w czwartek oraz pozostałe kraje współpracujące z nim w piątek. Tutaj wobec tego jeszcze utrzymuje się niepewność, nie wiemy, jak będzie wyglądała produkcja, ale też jaki będzie horyzont obowiązywania nowych limitów produkcyjnych. Także z tego tytułu przestrzeń do zaskoczenia, jeśli chodzi o notowanie ropy, jak najbardziej istnieje. Wczorajszy raport A P I wskazał na spadek zapasów ropy o blisko cztery miliony baryłek, no, ale dzisiejsze dane no, powinny pozostawać w, nieco w cieniu w kontekście tego, czego możemy spodziewać się w dniu jutrzejszym. Złoto stopniowo zmierza w kierunku tysiąca pięciuset dolarów za jedną uncję, za tym przemawia wzrost awersji do ryzyka. No, kreśliliśmy taki scenariusz chociażby w dniu wczorajszym. Jak najbardziej tutaj potencjał do wzrostu tego surowca jeszcze istnieje z tego tytułu, że zagrożenia związane z wojną handlową jak najbardziej mogą utrzymywać się w kolejnych dniach.
Jeśli chodzi o złotego, w tak niepewnym środowisku on sobie radzi bardzo dobrze, a to dlatego, że euro-dolar pnie się w kierunku jeden jedenaście, amerykańska waluta traci, kapitał odpływa ze Stanów Zjednoczonych właśnie do takich walut jak złoty i no, to na tym polska waluta zyskuje, no ale tak jak mówiliśmy sobie wcześniej, w sytuacji, gdy awersja do ryzyka utrzymuje się na podwyższonym poziomie, no to też ta przestrzeń do deprecjacji amerykańskiej waluty nie pod-, powinna być jakoś przesadnie duża, co też powinno sprzyjać raczej stabilizacji euro P L N w okolicy czterech złotych trzydziestu groszy niż przemawiać za spadkami w kierunku październikowych minimów. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na teraz. Bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejne szkolenia. Pozdrawiam i do usłyszenia.